Teraz wykład pod tytułem Pomnik Żwirki i Wigury o współpracy, która mogła się udać. I bardzo poproszę o wygłoszenie tego wykładu panią Kingę Kawczak z Muzeum Historycznego w Bielsku-Białej.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, druga połowa września 1932 roku minęła w prasie na relacjonowaniu przede wszystkim wydarzeń tragedii cierlickiej, następnie kilkudniowych obchodów pogrzebu, ale wkrótce po tym wszystkie te czasopisma, jak Światowid, Ilustrowany Kurier Codzienny, Gwiazdka Cieszyńska, zaczęły również relacjonować informacje o tym, w jaki sposób społeczeństwo pragnie uczcić pamięć o Żwirce i Wigurze. Więc pojawiły się informacje o nadawaniach ulic, nazwy ulic i placów w poszczególnych miastach, nadawaniu na przykład nazwy Żwirki i Wigury stadionowi w Mielcu, powstawaniu takich niewielkich pomników w Łodzi czy koło Radomia, o powołaniu stypendium lotniczego, więc takie różne inicjatywy się pojawiały. Nie dziwi zatem fakt, że nie mogło się obyć bez pomysłu na zbudowanie pomnika w miejscu katastrofy. I już 7 października 1932 roku Gwiazdka Cieszyńska pisze: Ludność polska na Śląsku Czeskim wyłoniła spośród siebie Komitet Budowy Pomnika Żwirki i Wigury w Cierlicku, na którego czele stanął jako przewodniczący były poseł dr Wolf. Akcję składkową już rozpoczęto. W krótkim czasie będzie rozpisany konkurs na wypracowanie projektów pomnika. Na razie postawiono na miejscu katastrofy dwa prowizoryczne krzyże z nazwiskami bohaterów. Kilka dni później, 11 października tegoż roku, Ilustrowany Kurier Codzienny donosi: Po zbadaniu terenu na miejscu katastrofy w Cierlicku w dniu 9 października 1932 roku postanowiono w porozumieniu wybudować pomnik bohaterskim lotnikom polskim jako wyraz wielkich uczuć narodu czechosłowackiego oraz ludności polskiej mieszkającej na terenie Republiki Czeskiej. Pomnik ten ma być zarazem wyrazem zbliżenia obu narodów i będzie się składał z dwóch części. Obok głównej drogi państwowej wiodącej z Cieszyna do Morawskiej Ostrawy przy kościele na Kościelcu zostanie postawiony pomnik, samo zaś miejsce katastrofy zostanie zamienione na mały park, w którym umieszczone zostaną odpowiednie tablice, czy osobno, czy też w wybudowanym w tym celu kaplicy, względnie mauzoleum.
Rzeźby mają wskazywać na ten tragiczny wypadek, ale zarazem na zbratanie uczuć obu narodów. O wprowadzenie w życie tej myśli zadecydują fachowcy rzeźbiarze, względnie architekci, poproszeni przez komitet tak ze strony czeskiej, jak i z polskiej. Komitet wspólny postara się o to, żeby pomnik został odsłonięty w pierwszą rocznicę katastrofy. I proszę Państwa, na fachowców rzeźbiarzy wybrano ze strony polskiej Jana Raszkę, aczkolwiek ze strony polskiej, ale korzeniami pochodzącego z Zaolzia. Urodzonego w Ropicy, przez lata związanego z Krakowem, absolwenta Wiedeńskiej Akademii, pedagoga Państwowej Szkoły Przemysłowej w Krakowie, a później również dyrektora. Ze strony czeskiej padł wybór na Juliusa Pelikana, który przez całe praktycznie swoje zawodowe życie i prywatne, i zawodowe związany był z Ołomuńcem. Pierwotnie kształcił się w szkole kamieniarskiej, po odbyciu takiej praktyki w Niemczech zauważony, wysłany był na studia do Pragi, a następnie powrócił i prowadził działalność właśnie w Ołomuńcu. Tutaj tylko tak pokrótce, krótki przegląd realizacji pomnikowych Jana Raszki, głównie tutaj z dwudziestolecia międzywojennego na obszarze województwa śląskiego, tej najbliższej naszej okolicy, a więc mamy w Cieszynie kilka realizacji, w Skoczowie obecnie zrekonstruowana rzecz, to samo w Czechowicach, Katowice czy Zawiercie. No i przykładowe realizacje pomnikowe i dekoracje rzeźbiarskie, bo bardzo dużo Julius Pelikan również robił takich dekoracji architektonicznych właśnie według jego stwórców. W pamiętniku, który został wydany drukiem Jana Raszki, czytamy o tej współpracy tak. Tragizm tej katastrofy tak poruszył nasze społeczeństwa, że postanowiono wystawić w tym miejscu pomnik. Równocześnie miał pomnik ten zapoczątkować pierwsze kroki ku zgodzie między Czechami i Polską. Sam sposób zamówienia miał już świadczyć o tych dobrych chęciach ku zgodzie. Pomnik miał być bowiem wykonany przez dwóch artystów, mianowicie przez Polaka i Czecha przy zgodnej współpracy. Z polskiej strony padł wybór na mnie, z czeskiej strony na Pelikana. Muszę jednak przyznać, że pomimo całego zainteresowania, jakie dla tej sprawy miałem, znalazłem się w kłopocie. Wychowałem się przecież od dziecka w okolicy Bogumina, gdzie zgoda pomiędzy polską ludnością a tymi paroma Czechami, przeważnie urzędnikami, którzy tam mieszkali, nie była najlepsza. A co dopiero mówić o zaborze Zaolzia, gdzie się znalazła prawie cała moja rodzina. Skoro mi jednak nasze społeczeństwo tak zaszczytne zadanie powierzyło, musiałem puścić w niepamięć wszystkie osobiste niechęci, przystąpiłem do dzieła z najrzetelniejszymi zamiarami, by naszemu społeczeństwu nie zrobić zawodu. W zamiarach tym podtrzymywał mnie również i sentyment, jaki od dawna żywiłem do wszelkich spraw lotniczych.
Zaczęliśmy z Pelikanem od korespondencji. Stanęło na tym, że każdy z osobna przygotuje projekty, porobi z nich zdjęcia i te fotografie wymienimy, by się zorientować, jak każdy z nas sobie rozwiązanie tego zadania wyobraża, po czym mieliśmy się zejść. I do takiego zejścia, proszę Państwa, doszło 25 lutego 1933 roku w Morawskiej Ostrawie, gdzie odbyło się posiedzenie komitetu i prezentacja projektu monumentu. Te relacje z posiedzenia komisji, z tych komitetów i tych komisji szeroko relacjonował znowu Ilustrowany Kurier Codzienny, ale również Morawsko-Śląski Dennik, którego tutaj mamy również przykład takiego wycinka prasowego. Na zdjęciu z kolei widzimy architekta budowniczego Rygiela, który ma odpowiadać za elementy budowy fundamentu i założenia przestrzennego oraz pośrodku pana Pelikana i Jana Raszkę właśnie na wizji lokalnej w Cierlicku. Ilustrowany Kurier Codzienny 1 marca po posiedzeniu pisze: w sobotę 25 lutego wieczorem odbyło się w Morawskiej Ostrawie w małej sali posiedzenie Wspólnego Komitetu Polsko-Czeskiego dla budowy pomnika Żwirki i Wigury w Cierlicku. Po sprawozdaniach zabierali po kolei głos projektodawcy pomnika profesor Jan Raszka z Krakowa i rzeźbiarz Julian Pelikan z Ołomuńca. Ze stanowiska artystycznego omówił projekt profesor Raszka. Ostatecznie projekt opracowano wspólnie na podstawie wzajemnego porozumienia, biorąc pod uwagę wszelkie projekty przez obu artystów przedłożone. Przy opracowaniu ostatecznego projektu liczono się również z własnością terenu, na którym pomnik miał powstać, ponieważ powstanie w szczerym polu i tłem jego będzie jedynie tylko firmament. Musi być pomnik spokojny i mocny. Na podstawie pomiarów na miejscu ustalono, że musi być najmniej 9 metrów wysoki i przewidziano do pomnika wysokość w sumie 10 metrów. I proszę Państwa, tutaj prezentuję Państwu na czterech w zasadzie ilustracjach modele pomnika, jakie na pewno powstały. Ciężko powiedzieć, które są jednoznacznie ze strony Raszki, a które samego Pelikana. To są zdjęcia, którym ja dysponuję, te dwa oraz te dwa kolejne, pochodzące z archiwum rodzinnego Jana Raszki. Tak jak było założenie, że pomnik musi być z daleka widoczny, musi być wysoki, więc generalnie wszystkie te projekty opierały się na motywie kolumny względnie obelisku, zwieńczonego albo krzyżem, albo figurą. W tym przypadku mamy takiego geniusza skrzydlatego z gałęzią Oliwną, po drugiej stronie na obelisku, który jest takim obeliskiem modernistycznym, uskokowym, osadzonym na niskiej horyzontalnej podstawie. W drugim przypadku mamy kolumnę taką nawiązującą trochę do barokowych kolumn, na których też często tak były umieszczane jakieś kapliczki przydrożne, zwieńczoną krzyżem, ale sama podstawa jest bardzo podobna z emblematami heraldycznymi, lwem czeskim i orłem polskim oraz zaaranżowanymi tutaj takimi płaskorzeźbami przedstawiającymi epizody z katastrofy cierlickiej. No i kolejne mamy tutaj już te bliższe, które za chwileczkę będę pokazywać do realizacji. Więc mamy tutaj dwie formy obelisku, jedna znowu zwieńczona krzyżem, druga postacią lotnika wspartego na śmigle. Obie podstawy mają troszeczkę inny charakter, są nie tyle horyzontalne, co bardziej wertykalne, o takiej wymowie alegorycznej. Ostatecznie wybrano właśnie do realizacji tą figurę, ten model z postacią lotnika. I dalej Kurier Codzienny relacjonuje, ja to nie będę opisywać może sama, bo myślę, że najlepiej przytoczyć relację z Kuriera za słowami Jana Raszki. Sam cokół ładnie wysmukły będzie miał 7 metrów wysokości i składać się będzie z trzech części. Na nim stanie 3-metrowa postać lotnika ze skrzydłem. Tak było napisane w tej relacji, widzimy, że tu chodzi o śmigło. W najwyższej części cokołu umieszczone zostaną płaskorzeźby, żwirki i wigury dla jasnego określenia, że na ich cześć przede wszystkim pomnik stanie. Na środkowej części cokołu od frontu umieszczone zostaną postacie alegoryczne przedstawiające zbratanie z powodu nieszczęścia narodu czeskiego z polskim. Z lewej strony od zachodu, na stronie bocznej, umieszczony będzie lew czeski, a ze strony prawej od wschodu znów orzeł polski. U dołu znów od frontu będzie płaskorzeźba przedstawiająca katastrofę w lesie, z lewej strony zwycięstwo challenge'u w Berlinie. Ja tutaj sobie pozwolę przerzucić, ponieważ właśnie na zailustrowanym Kurierem Codziennym mieszczą się właśnie takie archiwalne zdjęcia. Właśnie mamy to płaskorzeźbę z portretami naszych bohaterów. No i wspomniane, że u dołu znów od frontu będzie płaskorzeźba przedstawiająca katastrofę w lesie, z lewej strony zwycięstwo w challenge'u w Berlinie, to jest ta górna plakieta, a z prawej pogrzeb ofiar z ludem polskim i czeskim oraz także z wojskiem polskim i czeskim. Jak znowu informował rzeźbiarz Pelikan, pomnik powstanie z granitu i diorytu. Wybrano te materiały ze względu na ich trwałość. Cokół będzie z granitu, a figura diorytu. Płaskorzeźby będą odlane z brązu. Na cokół będzie potrzeba 6 wagonów granitu, a na figurę 3 metry sześcienne diorytu.
Raszka w swoim pamiętniku równie barwnie opisał cały proces powstawania tego finalnego modelu, który tutaj sobie pozwolę przytoczyć. Jako miejsce zjazdu wyznaczono nam Morawską Ostrawę, gdzieśmy w polskim, tu jeszcze tylko przerzucę, gdzieśmy w polskim konsulacie wykonali wspólny projekt w glinie, łącząc nasze pomysły w jedną zgodną całość. Na wieczór było zapowiedziane na ratuszu posiedzenie komitetu, któremu myśmy mieli projekt przedstawić. Pracowaliśmy jednym tchem od rana aż do wieczora, a gdy się woźni zjawili, aby model przenieść na ratusz, dowiedzieliśmy się ciekawej i zabawnej historii. A mianowicie, przyznali się nam woźni, że są bardzo kontenci, że ta robota się już nareszcie skończyła, gdyż musieli nas cały dzień pilnować. Pan konsul bowiem nasłuchał i naczytał się już tyle o niesfornym temperamencie artystów, że nie mógł sobie wyobrazić, by się ta nasza współpraca mogła spokojnie odbyć i uważał, że musi być przygotowany przynajmniej na jakąś awanturę, jeśli nie coś gorszego. Tym więcej, że tu chodzi nie o zwykłych rzeźbiarzy, lecz o dwóch rzeźbiarzy, reprezentantów dwóch narodów i dwóch konkurentów w jednym wspólnym dziele. Postanowił więc pan konsul postawić swych dwóch najtęższych woźnych na posterunku, by pilnowali spokoju i honoru tego eksterytorialnego miejsca. Na próżno jednak czekali nasi stróże na jakąś kłótnię albo bijatykę i odetchnęli z ulgą, gdy się ich misja skończyła. Myśmy się zaś serdecznie ubawili. W każdym razie dodaliśmy z naszej strony dobry przykład, że przy dobrych chęciach współpraca Polaków i Czechów jest możliwą. Na ratuszu został po dłuższych i krótszych czeskich i polskich dyskusjach i przemówieniach model z wielkim uznaniem zaakceptowany. I proszę Państwa, w kolejnych numerach Ilustrowanego Kuriera Codziennego z 6 marca, potem z 14 maja umieszczano kolejno fotografie autorów projektu, jego modele, relacjonowano postęp prac. Tu mamy takie przykłady właśnie takich wycinków prasowych. Między innymi 1 marca jeszcze gazeta Ilustrowany Kurier Codzienny podała, że koszty wyszacowane są na 140 tysięcy koron. Dywagowano o rozkładzie finansowania przez poszczególne strony, a więc polską i czeską. Z kolei nieco później, 10 maja, Tempo Dnia donosiło, że przy tej sposobności należy podkreślić, że honorarium swoje obydwaj artyści do tego stopnia obniżyli, iż właściwie swe prace blisko zupełnie bezinteresownie wykonują. Wskutek tego i koszta pomnika znacznie się obniżyły.
Udano się także do Cierlicka, gdzie ma pomnik powstać, oznaczono dokładnie miejsce jego wzniesienia, biorąc pod uwagę właściwości terenu i jego otoczenia. Zarazem zbadano właściwości gruntu. Budowę fundamentów i wszelkie prace koło wzniesienia rusztowania oddano polskiemu budowniczemu panu Ryglowi z Frysztatu. Miejscowi i okoliczni rolnicy polscy przyrzekli bezpłatne dostarczenie furmanek, a gminy Cierlicko Dolne i Górne razem z wojskowością wzięły na siebie obowiązek zbudowania drogi na miejsce katastrofy, które na razie zostanie otoczone odpowiednim płotem. Z pracami wszelkimi rozpocznie się natychmiast. Artyści wyrazili przekonanie, że do 10 września będzie pomnik zupełnie gotowy. I proszę Państwa, tu jeszcze taka mała dygresja, taka do opisu tego, który tam się zamieścił, czytałam za Raszką. Forma pomnika jest taką kompilacją, można powiedzieć, tradycyjnie pojmowanego pomnika w formie obelisku, ale jednocześnie takiego o bardzo takiej modernistycznej, byśmy powiedzieli, formie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, niezwykle zwartej kompozycji tych płaczących niewiast, będących tym symbolem pojednania i zbratania dwóch narodów. Natomiast zwracać naszą uwagę może między innymi ta figura lotnika, pelikana. I tu zachodzi takie pytanie, które mnie przynajmniej jako historykowi sztuki od razu się nasuwa, na ile pelikan sugerował się figurą lotnika z pomnika lotnika z Warszawy odsłoniętego 11 listopada 1932 roku, a znaną już z wystawy poznańskiej w 1929 roku. Na pewno tą figurę znał Raszka. Raszka sam brał udział ze swoją szkołą i on w wystawie poznańskiej zwiedzał tą wystawę, bo pisze o tym w pamiętnikach ze swoją żoną. No zresztą ta figura pomnika, ten element jest jak najbardziej rozpoznawalnym i powszechnie znanym. Oczywiście oprócz pewnych takich schematów kompozycyjnych, które tutaj widzimy, od razu to się nam narzucają, czyli ta figura męska wsparta o śmigło. To oczywiście są tutaj też również różnice, dlatego że figura Edwarda Wittiga jest bardziej skubizowana, zwarta, bardziej masywna. Jest to lotnik w pełnym umundurowaniu. W przypadku figury wykonanej przez Pelikana, bo to jest ten element, który wykonał Pelikan bezsprzecznie, natomiast płaskorzeźbami i tym cokołem zajmował się Raszka. To tutaj mamy takie nawiązanie troszeczkę do takiej postaci młodzieńca, znanej nam w zasadzie można powiedzieć od antyku, takiego bohatera, młodego zwycięzcy sportowego z tą gałązką wawrzynu w ręce. Tak samo ta tkanina upięta wokół bioder może do tego nawiązywać. I oczywiście te akcenty techniczne, symbole lotnicze w postaci tej pilotki z goglami oraz to śmigło, na którym o które wsparta jest ta lewa dłoń i cała sylwetka lotnika.
Jeszcze, jak już wspomniałam, z pracami wszelkimi rozpocznie się natychmiast. Artyści wyrazili przekonanie, że 10 września pomnik będzie zupełnie gotowy. Raszka ten etap prac wspomina tak. Do roboty wziąłem się natychmiast, gdyż mieliśmy uchwalone dość krótkie terminy. Gotowe już były portrety, a płaskorzeźba zgody na ukończeniu. Gdy tu naraz zaczęły krążyć niepokojące wieści. Moje przeczucie, które sobie pierwotnie zwykłą niechęcią tłumaczyłem, niestety mnie nie myliło i zaczęło nabierać coraz ważniejszych kształtów. Cała sprawa toczyła się około obsadzenia probostwa w Cierlicku. Jest to wieś czysto polska, a dotychczas był tam proboszczem duchowny polski. Po jego śmierci zaś postanowiły władze czeskie obsadzić to stanowisko proboszczem narodowości czeskiej. Na próżno były wszelkie starania tutejszych Polaków ku podobnemu rozwiązaniu kwestii zapobiec. Czeska polityka nie chciała ustąpić i wszelkie nadzieje na przyszłą zgodę i pożyteczną i zgodną współpracę spełzły na niczym. Na nic się nie zdał nasz dobry przykład. Praca została przerwana i więcej żeśmy do niej nie wrócili. Żal nam było naszego dzieła, gdyż na tle bogatej przyrody, na tle starej wsi, pięknego lasu, mógł nasz pomnik bardzo ciekawie wyglądać. Tym więcej, że miał stanąć koło bardzo uczęszczanej szosy prowadzącej z Cieszyna do Ostrawy. Proszę Państwa, oczywiście te wszystkie niesnaski, te wszystkie wydarzenia zostały również zarejestrowane przez prasę, szczególnie przez Ilustrowany Kurier Codzienny, co w Czechach było odbierane jako najbardziej antyczeska gazeta, która w Polsce wychodziła. Tutaj może podaruję sobie te treści komunikatów. Proszę Państwa, jedno co ważne do odnotowania w Kurierze Codziennym pojawiła się taka myśl. Tragiczna śmierć Żwirki i Wigury stała się w roku ubiegłym pierwszym pomostem moralnym zbliżenia obu narodów. Dlaczego więc teraz robią czynniki czeskie ze sprawy tej kości niezgody? Cień poległych bohaterskich lotników winien nas łączyć i zbliżać, a nie dzielić i oddalać. I proszę Państwa, oczywiście tak było zapowiedziane, jak w tych komunikatach prasowych się pojawiło, ta współpraca została przerwana. Piękna nić współpracy, która trwała przez kilka miesięcy, nagle jak bańka mydlana pękła, co nie przeszkodziło, aby w Cierlicku dokonać uroczystości rocznicowych, bardzo też obficie relacjonowanych w prasie, a w kolejnych latach postawić mauzoleum. Proszę Państwa, od razu tutaj prostuję, bo w wielu podpisach pod tym mauzoleum, czy choćby na przykład właśnie pod tą cegiełką, czy jakimiś innymi zdjęciami, są zdjęcia z Muzeum Historycznego w Bielsku-Białej, te trzy tutaj reprezentuję, Bardzo często pod tym mauzoleum, jak sobie Państwo nawet w internecie znajdziecie, jest napisane projekt Jan Raszka. To nie jest projekt Jana Raszki. Jan Raszka współpracował z Pelikanem przy projektowaniu pomnika i tak jak wspomniałam, może ja tylko tak na szybciutko jeszcze tutaj wrócę. Raszka odpowiadał za te dolne płaskorzeźby. To są te i tą postacią zgody oraz tym elementem katastrofy z Cierlicka, czyli te trzy pnie drzew ze szczątkami samolotu. No i właśnie te. Zresztą jak Państwo znacie, a pewnie Cieszynianie znają, zrekonstruowany pomnik pod zamkiem, <laughs> pod wzgórzem zamkowym, to ta stylistyka tych płaskorzeźb jest dokładnie, dokładnie taka sama. Natomiast po wojnie postawiono pomnik już w trochę innej formie. Nawiązano oczywiście do takiego filaru wysokiego cokołu. Z emblematyki heraldycznej umieszczono tylko orła i lwa jako te godła narodowe, a z tej form artystycznych tylko rzeźbę pelikana. Już niestety tych płaskorzeźb i dekoracji Raszki nie. Co jest jeszcze taką ciekawostką, to pewnie tutaj jeszcze padnie, za chwilę pewnie koleżanka Sylwia o tym będzie mówić, że do 57 roku uważano ten pomnik za pamięci tych, co walczyli z faszyzmem, prawda, a dopiero później pojawiły się po tych rocznicowych obchodach 57 roku informacje o tym, że jest on Żwirki i Wigury poświęcony pamięci. Dziękuję bardzo, to wszystko.